Pan minister Żurek, odwołując bez podstawy prawnej kilkudziesięciu prezesów, wiceprezesów sądu, czy zawieszając ich, a tak naprawdę można powiedzieć, prowadząc ich odwołania. Czynił to, podkreślam, bez podstawy prawnej, co samo w sobie jest przestępstwem, ale też argumentacja, jakiej użył, jest też, można powiedzieć, kolejnym przestępstwem samym w sobie, dlatego że nie można nikogo karać za to, że stosuje się do obowiązującego w Polsce prawa i to jest oczywista oczywistość. A właśnie takie było uzasadnienie decyzji pana Żurka. Więc jednym słowem, tak jak zapowiedzieliśmy, jesteśmy konsekwentni, składamy kolejne zawiadomienia. Ta sterta zawiadomień rośnie, ponieważ mamy do czynienia z władzą, która regularnie łamie prawo, łamie porządek prawny, ale też popełnia przestępstwa. Mamy do czynienia z rządzącą kliką, która tak naprawdę jest zorganizowaną grupą przestępczą działającą w obszarze władzy wykonawczej. Mówię to z pełną odpowiedzialnością za słowa. Jako były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, nie tylko jako polityk, jako obywatel zbulwersowany działaniem tej władzy, ale zupełnie wolny od emocji i spokojny sposób oceniając to, co ta władza robi w ramach bezprawia, jakie wprowadza, mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, że to są działania konsekwentne zorganizowanej grupy przestępczej, a hersztem tej grupy jest Donald Tusk.